Siemano, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowujemy już samika do ostatniej podróży. E, jeszcze przygotuję fertka, zrobimy to przyciąganie z tym fertkiem, żeby już tak było z każdym traktorem. A tutaj mam <clears throat> lampy LEDowe na tył, no bo tu jeden L E D się spolił, nie świeci w ogóle. No i żeby to miał takie kompletne, fajne, no to dołożę takie same lampy jak mam w Johnie. Ale to później podjada pod garaż, bo widzicie, pogoda się już zdupczyła, zaczyna padać. Idę sobie na razie posprzątam, tam pod wiatą, tam pod wiatą też będę sobie robił. Może po południu przestanie padać, obejrzymy. Później fertka trzeba wymienić ten wąż, co pękło ostatnio. Wąż z chłodnicy, kaj to będzie. O, tu to jest. To trzeba założyć do fertka. Bo uciekł płyn chłodniczy, pękła ta końcówka dokładnie, co zakręcasz. No bo miedziano czy mosiężno, mosiężno była. No i za mocno chyba było dokręcone, aż pękło. Dobra, tu sobie to położę. Idę po jakoś miotła, jakieś wiadro. Muszę te e, ścinki desek pozbierać. O, wiadro jest. Zamarznięte jeszcze. Ups. Było zamarznięte. Tak. Zrobiła się graciarnia. Widzicie? Jeden pokoik taki tu. Ziemia się to z samika wypadła. Trzeba to wszystko pozamiatać. Tu mam dwa worki pszenicy też, to tak kurde leży za bardzo. No. Ogarna ten syf, ten bajzel i będziemy działać. Sprawy urzędowe jeszcze trzeba załatwić. Tutaj mam podatki P C C trzy. Zaś tysiąc złotych trzeba oddać tym złodziejom do skarbówki, powiem wam. Kurwa. Chore to jest, chore. Wciepia to do urny i jadymy na pola obejrzeć pszeniczka. I jak tam e, pszenica siano po kukurydzy, czy już wyszła. Ostatnio było, jak to jeszcze nic się nie działo. Dzisiaj trzydziestego grudnia. Wolne w robocie i tak sobie mogę poogarniać jeszcze niektóre rzeczy. Dobra, widzimy się później już na polu. Są my na polu, na tej Ruptawie to trochę inny klimat, bo tu jeszcze śnieg, a u nas nic. Tam w oddali pszeniczka Dubaj. Nie widzicie pewnie, ale słabo widać. Goła ziemia, nie rozkrzewiła się. Słabo, słabo. Tam jest ciężko glina i, i słabo tam rośnie. Tutaj mamy pszenica Delawar. Widać, że już wyszła z ziemi, także jest, jest ok. Trzeba będzie ją dokrzewić wiosną. Zastanawiam się, jak to rozgryźć tutaj. Trzeba będzie zapodać jakoś konkretną dawkę. W zeszłym roku sypałem chyba dwieście sześćdziesiąt kilo, albo dwieście osiemdziesiąt kilo kulanu na pierwszą dawkę szło. No w tym roku nie wiem.
W tym roku nie wiem, bo jak tak obliczyłem, że trochę mi doszło pola, to mi braknie azotu i trzeba będzie dokupić. No bych musiał zejść fest z dawkami, ale to nie ma sensu, myślę. Obejrzymy, no. Tu to jest wszystko ładnie, wychodzą e, nasionka przykryte. Idziemy obejrzeć tam dalej. Jest zmarzłe, to sobie mogę, mogę sobie przejść. Tutaj miałem tego Delawara właśnie zaprawianego e, doktor Green Prime, a tam mam Trefera chyba, nie jestem teraz pewny, ale chyba Trefer. Obejrzymy, porównamy, czy jest jakaś różnica. Tu też taka bardziej glina. No, kurde, to już jest mokro trochę. Też wychodzi. No, a też jest. Przedplon kukurydza, późno siane. Terminu teraz nie powiem, ale dosyć późno. Jak to wygląda trefer? Tu też tylko glina. Bez różnicy, no. Bez różnicy. Dobra, przejdziemy jeszcze tam z tyłu, bo tam był jeden bubel przy siociu i obejrzymy. Tu już widzę, ładnie wygląda ten trefer. Tu będę zostawiał go na nasieni. Bardziej widać rządki. Ale tu była zaś taka sytuacja, że co? Że oczywiście zaś Marcin odwalił. Robiłem próba na dwa ary. No i zrobiłem se, kurde, wyszło mi trzy i pół kilo. Godum, kurde, tak dużo, trzysta pięćdziesiąt kilo na hektar. Zmniejszymy na dwieście, nie? Zmniejszyłem na dwieście i co wyszło? Że zasiąłem sto kilo na hektar, bo... Yy, bo... No bo zrobiłem próbę na dwa ary, a nie na jeden ar. No i co? I potem jeszcze raz jeździłem w tych samych miejscach, zasiąłem to dwa razy, tak jakby tą samą dawką. Obejrzymy, no. Nasion dużo na wierzchu leży, ale może to będzie, patrzcie, jako struktura ziemi dziwna. Takie kurde kratery się porobiły. Nawożenie na przyszły sezon na pszenica sto sześćdziesiąt kilogramów azotu. Nic więcej. Pierwsza dawka saletra na te pszenicę po kukurydzy, druga dawka już R S M. Po pszenicy, po rzepaku i po pszenicy, no to normalnie będę bazował wszystko na R S M-ie. Chce się, nie wiem, dwie dawki docelowo, ale jeśli przebieg pogody będzie dobry, no to zrobimy trzecią dawkę jeszcze. Zostawia se tego Pulanu Makro. Sypniemy trzecią dawką wtedy na liść flagowy. No ale i tak wszystko, wszystko zweryfikuje później pogoda. W rzepaku, w rzepaku jedna dawka, tak jak w zeszłym roku. Pff, czy to, no w sumie, kurde, no ciężko spra-, ciężko stwierdzić, czy lepiej zrobić dwie dawki w tym rzepaku, dwa razy R S M wjeżdżać, dwa razy przypolić, a tak, o, ptoki latają kluczem.
A tak, jedna dawka, jedno, jeden wjazd. W zeszłym roku to było wygodne, no szału nie miałem w rzepaku, to nie powiem, bo był słaby. Był słaby, ale w tym roku jest, jest dużo lepszy. Jeszcze muszę to przemyśleć wszystko i, i się okaże. Dobra, wracamy na gospodarstwo. Tak widzieliście, tu mam dwie pszenice Delaware i Treffer. Tam jest Dubaj, a tam jeszcze mam Landrysie. Landryś i... I to są wszystkie odmiany na ten rok, cztery odmiany. Wracam ze sklepu, bo jest połączniki do tego szlauchu, żeby połączyć w pertku. Do tego kręty, bo na te deski, co tu kręca, to mi... Ee, tamte są za krótkie, się okazało. No i były po długi. Te powinny być już ok. Siema. Ładnie pozamiatane?
No.
Przyszłaś, przyszłaś pomóc, co?
Kurzu wszędzie? Nie.
Mam coś dla ciebie.
Wiem, autko.
Autko, no. Z Zenoxa.
Dzięki.
To możesz mi to załadować, co? Dziadek pojedzie z tą siatką na złom. Siatka osobno, a ciężki później osobno, żeby tego nie policzyli wszystkiego tak jako lekki albo coś tam. Dobra, muszę samika trochę cofnąć, żeby to umiał przejechać. Udało mi się to zabudować. Tu teraz fajnie ta plandeka docisłych. No i już to jest lepsze, już to nie będzie tak podwiewać. Jest jeszcze cima, ale to już się z tym nic nie zrobi, że jest cima. Tam by jeszcze trzeba było troszkę przybić. Jakiś gwóźdź. No ale i tak tu chcę zrobić drzwi. A, cima jest, nic nie widać. I tak tu chcę zrobić jakieś zwierzę. No wiadomo, w przyszłym roku dopiero. Bo na razie to nie ma czasu. Idę przestawić samika, bo dziadek to będzie wjeżdżał sześćdziesiątką. Już jedzie. O. Tak.
Jadymy pod garaż, bo peledy by da wymieniał. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zdąża wjechać Johnem. Może zdąża, bo na tego ferdka chce zrobić teraz jeszcze. Ale najpierw te ledy samiku. Niech se tu stoi już. Czeka do niedzieli. Niedziela, ostatni ten. Ostatniego chwilę. Pytaliście się kiedy coś z Ursusem. No nie zapowiada się nic, także tutaj możecie obejrzeć, że jedzie. Jedzie i jeździ. Dziadek był ze złomem. Możesz wie...
Kurwa, to robisz tam co?
Już nie. Możesz wjechać. Da obejrzeć, jaki tu jest klucz. Czy trzynastka, czy nie? Chyba trzynastka. Albo czternastka, bo w tych ledach to zawsze jest jakoś podupczone. Nie, to już siedemnastka akurat.
A co robisz z drzewa?
Kurwa, co to jest?
Co?
Co?
Coś robisz, żeś tam drzewo jakiś zaczął.
Tamta ściana, górno. Weź ta lampa.
A dowóz tu te stare?
Nie, inne. A daj mi tamte z traktora. Te możesz dać do traktora.
A tu kurwa inaczej montowani.
Czemu? Takie same.
Jak takie same?
Nie dojść mi
Co ci nie do?
tych blach całych.
Kurwa tam kolejka z tym złomem, jasny pierun.
No. Tak. To się podłączy. <clears throat> I git. I git. Czerwony, żółty to będzie pewnie kierunkowskaz, ale jeszcze sprawdzamy do pewności. Dobra, druga lampa.
Dobrze, że sobie wolny wziąłem, chociaż pociągnę z robotą. Myk w John Deere'ku i jest klasa światowa. Dobra, idę po dwanastka. Ojej. Idę po dwanastka i nagram już, jak będzie gotowe. Bo <clears throat> ledy zrobione świecą elegancko. Teraz jest git. Dobra, jeszcze muszę wykręcić gałka kierowniczo. Pójdzie do John Deere'ka. Dobra, bezpiecznik się spolił, ale to nie mam na wymianę ani żeby dać. To musieli sobie później wymienić. Kurwa, rozwalają się te bezpieczniki. Lepiej by było zrobić takie na samochodowe, ale to już nie moja sprawa. Sprawdzamy jeszcze, czy Ferdek zagado. Też pewnie trzeba będzie go podładować, bo już stoi chyba z trzy tygodnie. A takie mrozy były ostatnio. Możliwe, że nie odpoli. Ale jakby odpolił, to by było dobrze, bo by się go troszkę umyło. Nie wiem, czy tu radio nie zżero prądu, bo to taki kurde jakiś jest pokręcony. Tu to radio się cały czas świeci. Co powiesz? O, dupa. Trzeba go będzie podłączyć. No co to jest? Podłączyć i jutro. No a dzisiaj, dzisiaj już chyba nie mam nic do roboty. Jeszcze w międzyczasie byłem na polach, obejrzeć pszenica. Chyba tym Johnem jeszcze wjadę se dzisiaj i tyle to będzie. I na koniec dzisiejszego odcinka jeszcze muszę wymienić lampy w Seacie. E, lampy to pierdola. Żarówki, bo się spoliły. Od stopu jedna i od świateł. Eee, Dobrze, że zauważyłem, bo tak żaden ci nie powie. Możesz jeździć miesiąc, rok. Każdy to dupczy, a auto pożyczyć to ja, ja. Dupa posadzić, jechać i, i tyle. Dobra. To tyle w tym dzisiejszym odcinku. Patrzcie, jak tu ładnie posprzątane. Tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trzymcie się. Do zobaczenia jutro. Jutro nagrywamy. Jutro nagrywamy z Ferdkiem i Samikiem. Ostateczne starci, przeciąganie. No, zabawa. Kolejny dzień zabawy. Na razie, hej.